Cześć, cześć! Przed Wami recenzja thrillera psychologicznego autorstwa pani Pauli Hawkins. Jest to Błękitna godzina od wydawnictwa Filia Mroczna Strona z premierą 13 listopad 2024. Słuchajcie, ja czytałam wiele książek autorki i wiem, że każda z nich zawsze mnie wkręca. Wiecie, ona ma taki unikatowy styl, w którym brodzi się tak niespiesznie i na końcu zaczyna zsyłać nam taką bombę, która szokuje. Przede wszystkim jednak zawsze lubi podkreślać, że każda rodzina ma swoje tajemnice, które najlepiej, żeby pozostawały nimi do końca. Ja bardzo lubię czytać dzienniki, więc mega mnie to ucieszyło, kiedy i tutaj ten wątek został użyty. Obecnie czytam o pewnym takim dziele, które zostało wykonane przez bardzo znaną postać. Zostało obramowane, osadzone w szkle, więc nie ma możliwości wzglądu wewnątrz. Jednak jedna z ważnych osobistości, polegając na naukowym fachu, odkrywa, że dzieło życia skrywa coś, czego nie powinno tam być. Zostaje wprowadzone wielkie wzburzenie, gdyż rzecz, o którym mowa, jeżeli jest prawdziwa, nie ma prawa być dostępna dla żadnego oka. Tym samym jakakolwiek interwencja w niej już na starcie jest zablokowana, gdyż nie wolno naruszać dzieł sztuki. Wiecie, następnie dowiadujemy się co nieco o życiu artystki i poznajemy pewną rzecz, która jeszcze bardziej mnie tu wkręciła. Wychodzi bowiem na to, że jej małżonek bardzo dawno temu zaginął i jego ciało nigdy nie zostało odnalezione. Czy zatem możliwe, żeby dzieło sztuki zawierało sekret, który artystka ukrywała przez całe swoje życie? Wiecie, w dalszych częściach czytamy dziennik samej kobiety, w którym dzieli się z nami wszelkimi rzeczami ze swojego życia. Jest to odznaczone innym drukiem. No nie znajdziecie tam przesadnie długich treści. Nieraz bywają to takie krótkie zdania, które ukazują najważniejszy urywek, który dotyczy tego, co aktualnie wtedy, w tamtym czasie robiła. I czasami jak bardzo się obawiała złych ludzi. No dosłownie na tyle, żeby samej uzbroić się w broń. Cóż zatem stało się w tamtych czasach? No powiem Wam, że to naprawdę mega świetna opowieść. Strasznie mnie wkręciła, bo ma duży nacisk na psychologiczną i zakręconą jak na loki na głowie taką konstrukcję. No nie zawsze od początku wiemy, o kim prowadzone są tutaj rozmowy. To są takie, wiecie, kolejne zagadki, które wręcz musimy rozwiązać. Nie ma tutaj osób uczciwych. A w sumie najwięcej wiedzą ci, którzy nic nie pamiętają. Nawet tych, których kochali najbardziej na świecie. Także wątki się tutaj tak strasznie mieszają. Taka miłość ukryta, miłość dalsza, zapominanie o rzeczach ważnych, przypominanie sobie tego, odkrywanie tych rzeczy, o których nikt miał w ogóle nie wiedzieć. Także powiem Wam, że w niektórych przypadkach czeka nas tutaj wzruszenie i przekaz, żeby przeszłość jednak pozostawić tam, gdzie jej miejsce, bo nie zawsze odkopana jest tak jakby plusem dla naszego życia, a często jest tak, że to życie później tych osób, które jeszcze zostały, bardzo zmienia. No i niestety nie zawsze na lepsze.
Także mega wkręcająca książka, straszny thriller psychologiczny, który mega działa na wyobraźnię, który poruszy serce, poruszy umysł. Powiedziałabym, że duszę, ale <laughs> wiecie, nie każdy czyta po prostu swoimi wewnętrznymi myślami. Niektórzy widzą tylko druk. Także książkę Wam polecam. Niesamowita historia, naprawdę. Cała dyszka, nawet bym powiedziała, że 100 na 10. Także polecam. Miłego dnia Wam życzę. Pa, pa, bądźcie zdrowi.